Pani Magdo, stała się Pani wyrocznią rynku restauracji w Polsce. Za Pani sprawą restauracje odżywają albo upadają. Jak Pani to zrobiła?
Odżywają, ostatnio odżywają, bo zaczynają traktować jak gdyby moje rady i doradztwo bardzo poważnie i dostają drugie życie i to jest coś, z czego jestem najbardziej dumna.
Czyli rozumiem, że już przy tej drugiej serii nie ma takich sytuacji, że restauracje mają jakieś wielkie pretensje i upadają, zamykają się.
Nie, to jest tak, ci, którzy nie chcą pracować, zawsze mają pretensje, a ci, którzy traktują te rady poważnie, to trochę tak, jakby pan poszedł do doktora, powiedziałby panu, że pan musi zrobić sobie taką i taką kurację, pan powiedział, a, dobrze się czuję. No i wtedy może pan umrzeć albo żyć. To już do pana należy decyzja. Do nich należy decyzja, czy moje rady traktują poważnie, czy nie.
Czyli rozumiem, że na ogół poważnie.
Coraz poważniej, ponieważ widzą, że skutki są bardzo poważne, że zaczynają ludzie zarabiać bardzo duże pieniądze i to jest bardzo poważny argument, żeby brać mnie na serio.
A na dodatek mają darmową reklamę dzięki TVN-owi, prawda?
No albo antyreklamę, to zależy od tego, co sobie zgotują. Ale najczęściej w tej chwili jest to mocna reklama, ponieważ bardzo się starają. W restauracjach jest coraz czyściej, coraz przyjemniej i czasami miło patrzeć. W Nowogrodzie teraz, jak byłam, naprawdę duże brawa. I widok na rzekę Narew, i jedzenie, które mi dali, w zasadzie było bez zarzutu.
Czyli nie było co tam robić.
Nie, było. <laughs> Jeśli nie jest problem w jedzeniu, to jest gdzie indziej, prawda?
A jak zmieniło się Pani życie, odkąd stała się Pani gwiazdą telewizji?
Przestałam spać. <laughs> Bo jeszcze oprócz tego mam moje restauracje, o które muszę dbać i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj mam takie pytanie bardziej może profesjonalne. Jak rozpoznać dobrą restaurację, tak na pierwszy rzut oka?
Po prostu jak pan widzi, że jest pełno, to znaczy, że należy tam wejść. Jak panu nie śmierdzi, tylko pan ma apetyt na tą restaurację, należy tam wejść. Jak jest miła obsługa, niezbyt sztywna, to należy tam wejść, bo tam jest niezbyt drogo. I tak dalej, i tak dalej.
A jaką kuchnię preferują właśnie restauratorzy, właściciele restauracji? Polską czy zagraniczną bardziej?
Strasznie ją mieszają, nieprawdopodobnie ją mieszają i to jest chyba największy zarzut.
Hamburgery pewnie najczęściej.
Nie, to nie o to chodzi. Jest taka italo-amerykańsko, węgierska, zawsze jest placek, zawsze jest mozzarella. Jest straszne pomieszanie.
A ile pani ma restauracji w tej chwili?
Około 16?
W samej Warszawie.
Około 16, może tak powiem.
I to jest najnowsza restauracja Biała Gęś. A czym ona się różni od pozostałych w Warszawie?
Że jest bardzo intymna, że to jest jednak dom, gdzie można się schować, który ma tarasy, ogrody, zakamarki, że jest daleko od centrum Warszawy. Wydaje mi się, że to jest jeszcze inna propozycja na moją polską kuchnię, domową, skromną, niedrogą.
A co pani odpowiada swoim krytykom, jeżeli mają jakieś pretensje?
Pracuję, biorę pod uwagę ich krytyki, sprawdzam, czy są wiarygodne, czy nie są złośliwe i pracuję. Ja biorę bardzo poważnie każdą krytykę, staram się ją sprawdzić, jeśli jest prawdziwa, trzeba pracować.
A ja pamiętam, że była jakaś taka sprawa nawet z Sanepidem, prawda? Kiedyś sanepid się przyczepił, że skrytykował pani program.
To już jest problem. No, sanepid jest od tego, żeby dbać o czystość i uważam, że robi to bardzo dobrze. No i kropka. To, że mam dużo włosów, to nie znaczy, że ich nie związuję. A na świecie raczej Nigella Lawson, Jimmy Oliver nie chodzą w czepkach. Trochę musimy się uświadomić, że nam już nie wypadają włosy jak dawniej.
<laughs> Dobrze, dziękuję pięknie i jeszcze mam
Ani też już nie mamy łupieżu. Dziękuję. Pozdrawiam widzów prosto z otwarcia Białej Gęsi, WideoPortal. Dziękuję. Magda Gessler.